Więc witajcie w tym oto filmiku. Jesteśmy, teraz będzie trzecia runda Kanada. Teraz będzie Kanada. Trzecia runda. Więc teraz przejdźmy już do upgrade sobie. Mamy 1600 tych punkcików, R&D punktów, więc jesteśmy dosyć bogaci, w sensie jesteśmy dosyć bogaci. Przejdźmy sobie do tutaj to za duże ryzyko, 40% to jest dosyć dużo. Będziemy musieli trochę nad tym popracować, że tak powiem. Będziemy musieli to ulepszyć. Oczywiście reszta też będzie musiała być ulepszona, lecz to ze względem czasu będziemy musieli trochę sobie pieniędzy zbierać. Oczywiście teraz mamy 1 milion, ale będzie trzeba to zrobić. Mamy 1,08 milionów. Drugiego sponsora jeszcze zrobić nie możemy. Tutaj sobie zobaczmy kierowców. Pod koniec roku, żebyśmy już mieli jakiś tutaj wybranych. Tutaj sobie powybierałem paru. Zrobiłem wam małe cięcie. Sezon 9, pozycja 9 i 9. Oczywiście w Imoli mieliśmy słabe kwalifikacje, a w Australii mieliśmy dosyć farta z Alonso. Czas tutaj mamy dosyć dużo, więc mamy 1,909 milionów. Czas konstrukcji. Co sobie zrobimy, żeby było jednak trochę szybciej, bo o ile będzie szybciej, to nawet gdy nam nie przejdzie, no to wtedy będziemy mogli też jakby szybko to zrobić, więc jedyne co to będzie na minusie nasz R&D punkty. Punkty R&D będą na minusie tylko. Zróbmy sobie już czynności zespołowe. Tutaj sobie po prostu zrobimy wszystko, bo tu wszystko się zmieści raczej. Nie zawsze, ale bardzo często to się dzieje. Więc zróbmy sobie czynności zespołowe. Zostają dwa, więc sobie wszystko po prostu zróbmy. Bo i tak więcej czasu to nie mamy. Sobie odskipujmy, tak? Przejdźmy już chyba do wyścigu, przejdziemy sobie już chyba do wyścigu, bo nigdzie indziej już nie mamy nic do zrobienia, więc myślę, że to jest jedyna dobra opcja.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Nasze nowe części auta z jakby Zrobione, się przeszły.
You handled that well. Thank you.
No to teraz sobie przejdźmy już do wyścigu, bo tak naprawdę już nic do zrobienia to nie mamy. Mamy 800 prawie tysięcy dolarów. Co to z tego 370 punktów to chyba nie jest wystarczająco jakiegoś upgrade'a. Przejdźmy sobie.
Okay, we've had the new parts come through.
Przeszliśmy. Kariera, pierwszy trening do GP Kanady. Grand Prix Kanady. Dosyć go lubię. Nie jest to jakiś taki tor, którego bardzo nie lubię. Jestem dosyć dobry, lecz nie jestem też słaby. I mamy deszcz. W treningu pierwszym jest jedyny to sesja, w której nie pada. W treningu drugim, jak i w treningu trzecim jest deszcz. Jest deszcz, więc jest to dobra nowina dla nas, ponieważ ja lubię dosyć deszcz. Nie jestem genialny w tym, ale dosyć dobrze się w tym czuję. Gdy jest deszcz, to nie jestem dobry, ale gdy już trochę się przesusza, to już potrafię podkręcić trochę tempo względem do botów. Wejdziemy sobie od razu na 5 okrążeń. Wejdziemy sobie od razu na 5 okrążeń. Przejedziemy sobie je o punkty. Skończyliśmy 5 okrążeń z maksymalnym, co możemy zrobić, czyli z 300 punktami. Teraz sobie aklimatyzację na torze zrobimy, linię wyścigową. Również wszystko na fioletowo. Oczywiście były dwa zakręty, które mi za bardzo nie poszły, ponieważ po prostu jest to oczywiście gra, więc nie wszystko może mi pójść dobrze. I tutaj już trochę zaczęło padać, więc wiedziałem, że gdy zjadę, to muszę wyjechać na interach, żeby sobie trochę poćwiczyć. To oczywiście jeszcze zrobiłem, zmieniłem opony na intermediaty i wjechałem.
Standing by.
Muszę powiedzieć, dosyć mocno padało. Wjechałem tylko ostatnie 7 minut. Nie było to jakieś jakoś, no, trudne. Nie padało dużo, nie padało mało. Sam raz, jeżeli tak będzie padało na właśnie tutaj kwalifikacjach i na wyścigu, to nie ma według mnie za bardzo problemu.
What an incredible practice session that was. But the fun doesn't stop here, though. Join us again as the rest of the weekend unfolds.
Tutaj dosyć promising, ponieważ Oliverman jest 15, a my jesteśmy dziewiąci, jednak nie padało, więc to może być tutaj dosyć ciężkie. Max Verstappen jest ostatni, ale też trochę kondycje były inne, więc do tego całkowicie się przymierzać nie możemy. Przejdziemy sobie od razu do kwalifikacji, bo trzeciego treningu nie ma sensu. Znowu 1000 punktów R&D do wykorzystania mamy. Oliverman zdobył 250, my 750, to nam tutaj łącznie 1000. My mamy poziom 5, Oliverman ma poziom 8. Tak samo poziom 8 ma nasz zespół. Potrzebujemy poziomu 15, 10, by mieć następnego sponsora. Wyjdziemy sobie od razu, póki jest sucho, ponieważ nie wiemy, kiedy zacznie padać.
Standing by.
Może to dosyć szybko zacząć padać, może dosyć szybko po prostu zacząć padać, więc tego się dosyć boję. Nie chcę też nagle, żeby stracić w ogóle kwalifikację przez mój mały, lutki błąd. Wyjdziemy sobie od razu 17 minut do końca. Zaczynamy okrążenie pomiarowe. Pierwszy zakręt w lewo, następnie w prawo, nawrót 180 stopni, dosyć trzeba zwolnić, około do 60-80 km na godzinę. Potem mała prosta i zakręt w prawo i dosyć szybko, trzeba dosyć mocno wziąć turba i w lewo od razu. Tutaj na pełnym gazie mała prosta w prawo. Tutaj od razu te eski, mamy taką eskę. I mamy pierwszą sekcję DRS na tym torze. Łącznie mamy tutaj ich 3 na tym torze. Znowu mała szykana. Ten tor ma dosyć dużo szykan. Następnym to jest ten bardzo słynny nawrót. Verstappen mnie atakuje, nie wiem po co, ale dosyć się dotykamy. Straciłem przez to tak z dobre 0,2 sekundy. 15 minut do końca. Cały R wykorzystujemy na najdłuższej prostej tego oto toru. Potem będzie Wall of Champions, ta słynna szykana. To można dosyć mocno skręcić, ale trzeba uważać na wyjeździe, ponieważ to jest Wall of Champions. Sama nazwa mówi, że bardzo dużo mistrzów się na niej wywaliło. Jesteśmy pozycja 10. Nie jest to najlepsze kółko, ponieważ jak widzieliście, Żu był ode mnie szybszy, więc to musimy jeszcze je poprawić. Wyjeżdżam znowu. Tutaj już jesteśmy na torze. Zaczyna trochę padać. Już jesteśmy 0,2 sekundy na czerwonym. Powtórzymy sobie to. Jesteśmy już 0,2 sekundy na czerwonym.
No już 0,2 sekundy jesteśmy na czerwonym, to jest dosyć źle. Jakbyście nie wiedzieli. I tutaj mamy tył, ucieka nam tył, wjechaliśmy trochę na trawę i od razu uszkodzenia, to jest bardzo słabe okrążenie, już 90 jesteśmy na czerwonym. To po prostu nie nam nie wyjdzie, jesteśmy już sekundę, to jest już nie do wywalczenia. Wciąż cisnę, wciąż cisnę. Po prostu próbuję, 9 minut do końca. Pewno już tutaj myślę nad zjechaniem do pitu i uderzam w bandę dosyć mocno.
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
Przestraszyłem się dosyć mocno. I pozycja 19, przepraszam. Oliver będzie 21. Będziemy zjeżdżali teraz do pitu i tutaj możecie widzieć, jak mokro już jest. Po prostu dosyć mokro jest. Będziemy teraz zjeżdżali do boksu, by odczekać ten oto deszcz i może wjechać na suchych kondycjach.
Understood. Stopping this lap.
Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Hamujemy oczywiście jak najpóźniej.
Okay, take it easy on the car.
Dostajemy ostrzeżenie za przekroczenie prędkości w alei serwisowej.
We can't sustain this level of damage.
Tutaj widzimy nasz zespół, który jest już przygotowany na nas. I niestety się nie poprawiłem. Po prostu odpadliśmy w Q1 po raz pierwszy w tym oto sezonie. Tak to doszliśmy w Australii i Imoli do Q2. I to był pierwszy raz, kiedy nie jesteśmy w Q2 lub wyżej, kiedy po prostu nie wyszedłem z Q1. Skończyliśmy kwalifikację, mamy już poziom 6. Nasz zespół ma poziom 9, więc zaraz będziemy mieli pierwszego sponsora. Wyścig. Ciekawe, czy będziemy startować mokro, czy nie. Oto jest nasze pytanie. Możliwe, że będzie mokro, możliwe, że nie będzie mokro na starcie, ale na pewno trochę będzie padało. Tutaj często pan Mark nam wysyła, jak będzie pogoda, lecz nie zawsze możemy mu uwierzyć. I chwila prawdy pada. Pada na starcie. Dam wam się wsłuchać w Davida Coultharda.
Here in Montreal, lights out is quickly approaching on this artificial island originally built for the World Fair in 1967.
Jezusa rozmawiam. W komentatora.
Now it's used for a World's Fair of a different kind, ever since Formula One first arrived here. We're back in Montreal for the Canadian Grand Prix. It's a tricky circuit to tackle in wet conditions, with top speed still of critical importance down the long back straight. There are 2.7 miles and 14 corners overall on this circuit that in the dry can see average lap speeds of around 130 miles per hour. We'll be lucky to get anywhere near that today.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And it's Charles Leclerc in P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Sainz, Russell, Hamilton, Norris, Fernando Alonso, Perez, Oscar Piastri, Stroll, Gasly, Ocon, Albon, Tsunoda, Hulkenberg, Magnussen, Bottas, Zhou, Ali, Sargent, Bearman, and Daniel Ricciardo fills the last spot on the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. And alongside me in the commentary box, my old friend, Anthony Davidson. Now, you're the racing driver in this partnership, so tell us about this racing driver. Put us in their shoes. How are they going to be feeling?
Well, you've got to be prepared, Crofty. Before you even step foot inside the car, you've got to know, you've got to have a pre-race game plan. You've watched videos before you get into the car of previous races gone by. You know where you have to place your car if X, Y or Z happens in front of you or behind you. So having this clear game plan is absolutely essential before you get in the car.
Więc to było komentowanie
With some luck, we might just be able to work our way up the field, but we need a good start. Keep it clean, okay?
Zobaczymy sobie strategię. Uhuhu, on nam podpowiada jednego boksa. Myślę, że gdy będzie padało do końca, ponieważ najprawdopodobniej tak będzie, po prostu nie będziemy boksować. Może nam dać dużo, więc możemy też na tym stracić. Okrążenie formujące właśnie się zaczęło. Będziemy właśnie zaraz ruszali. Magnussen, Bottas, Zhou i my. Właśnie zmieniamy sobie strategię ERS na brak, żeby nam nic nie używało. Jesteśmy 19, za nami Sargent, przed nami Zhou.
Clutch bite is good. Gearbox is responding normally. Make sure to warm up the tyres and brakes. Warm the tyres and brakes throughout the lap, please.
Chcemy sobie podgrzeć opony, bo to jest cel tego oto okrążenia oczywiście. Przebijemy sobie już do parkowania. Parkujemy już, zaraz będziemy parkować oczywiście na pozycji 19 i mamy malutkie problemy tutaj z dohamowaniem do tej szykany. Prawie utknęliśmy na tych to tam pachołkach. Przestraszyłem się tutaj trochę, że wjadę w Bottasa. I uwaga, chwila prawdy, ile będziemy mieli? 0,2. To jest genialne parkowanie, jak na moje standardy. I zaraz będzie sekwencja startu. Nasze serca biją bardzo mocno. Trzecia lampa, czwarta rampa, piąta lampa i start! Będziemy wystartowali. Żum ma bardzo dobry start. Jedźmy, mamy bardzo słaby. Sargent od razu nas wyprzedza. Oto Bearman także. My mamy pozycję, utrzymujemy, stracimy pozycję, bo atakujemy Bottasa od wewnętrznej do pierwszego zakrętu i tutaj oni wszyscy wolno jadą, więc my z tego korzystamy. Jesteśmy wheel to wheel z Tsunodą, on jednak miał lepszy start. Jesteśmy od razu P15 to jest dobry start, bo z P19 i to jeszcze straciliśmy dużo czasu do dojazdu, do tego oto zakrętu, więc wyprzedziliśmy już dwóch Haasów i dwóch Kicków. To nam daje 4 pozycje i teraz się podejmujemy Tsunodę. Nie spodziewałem się tego za bardzo. Wypychamy go na zewnętrzną, żeby odpuścił. I Albon nam od razu wyjechał na 0,8 sekundy, sekundę już.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
On bardzo szybko nam odjeżdża. Tsunoda próbuje nas wyprzedzić. Dosyć mocno się przestraszyłem tej oto wybijającej nasz bandy. Mamy zaraz ten dosyć mocno dohamowanie i Magnussen nas próbuje zaatakować. Wyprzedza nas chwilowo. Późno hamujemy. Dojeżdżamy już do Albona, prawie go dotykamy. Właściwie dotykamy. Full ERS, mamy nadzieję, że go wyprzedzimy. Jednak to się raczej nie stanie. Jedziemy na pełnym gazie. Magnussen nas próbuje coś tam zrobić. Jednak mu coś nie wychodzi. Zaraz będziemy jechali do szykany. I dojechaliśmy już do szykany. Max Verstappen ma najszybsze kółko, to jest niespodziewane. 1.25. To było jego kółko. My robimy 1.34.3. To jest dosyć dużo. Jesteśmy 9 sekund za nim. To jest naprawdę mutantycznie dużo. Jesteśmy 14, więc dosyć dobry comeback. 5 pozycji zyskaliśmy w tym oto wyścigu. Jesteśmy tutaj za Albonem. On nam trochę odjeżdżał, już 0,5 sekundy. Jednak my go troszeczkę powolutku doganiamy. Do czwartego okrążenia nic się nie działo. Jedynie Albon nam odjeżdżał. Już się trochę zaczęło mniej trochę padać. W ogóle już właściwie nie skończyło padać, tylko po prostu jest tor utrzymany w mokrych kondycjach. Tutaj mamy trochę małe lagi. Dojeżdżamy zaraz, będziemy dojeżdżali do oto hairpina 180 stopni, dosyć wolnego zakrętu, najwolniejszego na tym torze.
10 minutes left of this rain, then we think it's going to dry up. 10 minutes.
Mark nam podpowiada co do pogody. Mamy 40% ERS-u. To może być wystarczająco, by się wybronić od Magnussena, lecz może nie. Wykorzystujemy. Magnussen nam od razu dogania dosyć dobrym tempem. Lecz my trochę odjechaliśmy, ponieważ mieliśmy ten oto ERS, to nam dosyć dużo daje.
And we're still happy that we're on the right tyres at the moment.
Ścinamy sobie dosyć ładnie tą oto szykanę.
Okay, gap to the car ahead, 2.9 seconds.
Zakręt numer 1 w lewo, potem 180 w prawo. Dosyć najtrudniejsze, myślę, że zakręty na tym oto torze. Ja zawsze mam problemy z wyjazdem z tego oto drugiego zakrętu. Jeżeli macie jakieś rady z tego ten.
For the time being, but we're probably not a million miles away from slick conditions.
I jesteśmy już na okrążeniu 10.
Okay, so gap to the car ahead, 3.6 seconds.
I Hamilton odpada z tej sesji.
Gap to your teammate behind, 12.0 seconds.
Myślę nad kimś. I mamy VSC!
Right, drop your speed. Our delta's too
Uhuhu!
Mamy VSC.
Low, and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Myślę, żebyśmy zboksowali, ponieważ już praktycznie nie ma mokrych kondycji. Myślę o tym. Nie wiem, czy to zrobimy. Spytamy się zaraz
And you've got P flag, green flag, we're racing again, let's go.
na temat meteo i będziemy boksowali, ponieważ wszystko wskazywało na to, że jest tutaj sucho.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap, this lap.
Zboksowaliście, jak widzimy. Zaraz się okaże, czy dobrze nam z tego poszło, czy nie. Zaraz będzie nas Berman wyprzedzał. Jest oczywiście na tej ostatniej szykanie. Jesteśmy jedyni, którzy zboksowali na tym okrążeniu. Może to być wielki błąd, lecz może to być też
Okay, off we go, back into the race.
wielki zysk.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Wyjeżdżamy z alei serwisowej.
We're happy with that one. That was our last stop.
Wyłączamy pit limiter i zaraz będzie się okazywało, czy zyskaliśmy, czy przegraliśmy.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Trochę tutaj czuję, że trochę straciliśmy czasu, ponieważ trudno się jeździ na tych oto medach. Jednak musimy je trochę podgrzać. Jesteśmy jedyni na tej stawce, którzy jadą w tym momencie na slickach. Zyskujemy powoli do Bermana. 3.9 zyskujemy powolutku i DRS włączony. To nam wskazuje, że dobrze zrobiliśmy. Liderzy właśnie będą boksowali.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
To znaczy, że dobrą decyzję zrobiliśmy, ponieważ boty też to robią. Niektóre boty zostają na zewnątrz, lecz myślę, że to jest bardziej spowodowane tym, że nie chcą double stackować, niż że po prostu uważają, że jeszcze się im bardziej opłaca, żeby zostać na zewnątrz. Oscar Piastri robi najszybsze okrążenie. Zaraz się okaże, jakie my zrobimy. Mamy nawet szansę zrobić najszybsze okrążenie. Tutaj będziemy zaraz wyprzedzali tutaj wszystkich partnerów zespołu w boksie.
So your ERS is running a bit low. Look into changing your ERS mode in the MFD for a more conservative burn rate.
Zaraz zobaczymy, czy damy radę zrobić najszybsze okrążenie.
Or you might want to try some lifting or gentle braking to recharge.
I tak, damy radę zrobić najszybsze okrążenie, prawie zresztą.
Ollie's in the pits. Ollie in the pits now.
Sektor trzeci mamy najszybszy, to jest dosyć dużo. Tutaj wyjeżdżamy z tutaj oto szykany, już jest sucho, widać, że jest sucho. I zyskaliśmy dosyć dużo, jesteśmy 14.
Okay, so we're leading our teammate by 13.0 seconds.
Więc nie zyskaliśmy. Więc w ogóle nie zyskaliśmy chyba ani jednej pozycji. Mamy od razu najszybszy sektor pierwszy, to znaczy dosyć dużo, bo wiemy, że jesteśmy już na tych najlepszych oponach. Zaraz będziemy próbowali dogonić tutaj mam Ocona. Będziemy robić, są 3 sekundy pomiędzy nami. Zrobiłem dla was specjalnie edit tutaj z muzyczką, żebyście mogli, żeby wam nie pokazywać oto tej tutaj akcji, jednak żebyście mogli właśnie widzieć, jak go doganiamy.
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Słuchajcie się.
The car ahead of you just fitted the hard tyres. Car ahead now on the hard compound.
Increasing the gap on the car behind by 5 tenths a lap.
Więc jak wam się spodobał ten edit, piszcie w komentarzach. Jednak dogoniliśmy już Ocona do 1,8 sekundy, zyskaliśmy 1,2 sekundy, to jest dosyć dużo w tej grze. 4,2 sekundy do Magnussena za nami. Już coś sądzę, że w tym wyścigu za dużo się nie wydarzy. Oto tutaj doganiamy już resztę. 2,2, jednak Ocon nam trochę odjeżdża, już tak powoli. I po prostu już koniec wyścigu, nic się nie wydarzyło. Trochę dosyć mocno Ocon nam odjechał, Magnussen nas doganiał, więc ostatnie okrążenie wam tylko pokażę. Po prostu nic się nie działo, po prostu jeździłem w kółka, patrzyłem na deltę jedynie.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
Widzicie, jak się przyjaśniło, to dosyć mocno się przyjaśniło. Czy w przeciągu tych 25 okrążeń jedziemy już praktycznie, jesteśmy już praktycznie w połowie tego okrążenia, ostatniego okrążenia właściwie. Więc no. I ładnie, ładnie. Teraz będziemy już wyjeżdżali na... Jesteśmy właściwie już na środku tego oto okrążenia i dojeżdżamy zaraz do tej tutaj oto hairpina. 180 do najwolniejszego zakrętu. Charles Leclerc wygrywa ten oto wyścig Kanady, Grand Prix Kanady. Max Verstappen zdobywa drugie miejsce i Lando Norris trzecie, więc to znaczy, że Max Verstappen ma tutaj prowadzenie w mistrzostwie. My już dojeżdżamy, jesteśmy na najszybszym punkcie tego oto toru. Dojeżdżamy już do końca, do szykany. Hop, hop, ładnie sobie ścinamy po raz ostatni i próbuję być jak najdalej od pitwalla, ponieważ nie był to dobry wyścig. Po raz pierwszy w tej oto karierze nie jesteśmy w punktach, co się raczej dużo będzie działo niestety.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Pozycja numer 13. Kierowca dnia Szymon van der Linden. Oczywiście ja tutaj naprawdę dużo już zrobiłem, bo 6 pozycji zyskałem w tym oto aucie.
Charles Leclerc, what a drive, what a victory.
Charles Leclerc wygrał oto to Grand Prix.
He wins.
Wielkie gratulacje dla niego. Ferrari też bardzo ucieszone a propos jego wygranej.
Well, it's never easy and straightforward to put a race like this together today, Crofty, in changeable weather conditions, but they did the best job out there. They used the information wisely and they <laughs> stayed on the track. That was the most important thing.
Właśnie widzimy Charlesa Leclerca wychodzącego na podium.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Ferrari ładnie, bardzo pięknie zrobiło ten oto wyścig. Wiedzą, co robią. Lando Norris, jak widzicie, jest na trzecim miejscu, Max Verstappen na drugim. Max Verstappen mógł z łatwością wygrać ten oto wyścig, ponieważ startował z P1 i chyba już połowę wyścigu był na tej pozycji. Widzimy Charlesa Leclerca podnoszącego jego trofeum. Ładny za ten piękny wyścig. Oblewamy się szampanem. Na podium Charles Leclerc, Lando Norris i Max Verstappen. Był to bardzo ładny wyścig, tak podsumowując, zyskaliśmy 5 pozycji lub 6. Chyba 6. Tak, 6 zyskaliśmy pozycji.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
Tak wygląda
I can't wait to see what's next.
tutaj oto wyniki z Grand Prix Kanady. Oliver Bearman ostatni niestety był 20, jego najlepsza pozycja finiszowa. Lewis Hamilton odpadł z tego wyścigu. My przeżyliśmy, klasyfikacja, jesteśmy już 10, spadliśmy przez Lance'a Strolla, następny będzie oto Fernando Alonso, mamy 4 punkty. Max Verstappen, no, prowadzenie. My straciliśmy już prowadzenie w mistrzostwie tutaj konstruktorów. Tutaj ciekawe momenty, start wyścigu, bardzo nam słabo poszedł sam start, lecz na pierwszych zakrętach, na pierwszych dwóch zakrętach właściwie zyskaliśmy już dosyć dużo pozycji. 4 lub 5 pozycji zyskaliśmy. Tutaj, jak widzicie, byłem już wheel to wheel z oto Tsunodą, lecz on trochę odjechał nam. Tam w oddali walczy Daniel Ricciardo z Oli Bearmanem, jednak Oli Bearman wygrał ten oto pojedynek. Dajwujemy Yuki Tsunodę na tutaj eskach. Tracimy dosyć dużo czasu do względem Albona. To są jedne z bardziej ciekawych momentów tego oto wyścigu. Tutaj po prostu ładnie tutaj to wyglądało, więc też wam pokazałem. I zostaliśmy w tej oto pozycji, nie licząc odpadnięcia Lewisa Hamiltona, siedmiokrotnego mistrza świata z tego wyścigu. To są ciekawe momenty. Tutaj przyspieszyłem wam w miarę to oto, żebyście mogli zobaczyć. To też było dosyć ładne wyprzedzenie według mnie. I tutaj kolejne ładne obrazki z tego oto toru. Znowu przyspieszam wam za dużo, za więcej ładnych akcji w tym oto wyścigu nie było za bardzo. Tutaj dla ładnego Żeby było ładnie, po prostu pokażę wam też to z tego oto telegramu. Zakręt numer 1 pokazuje nam wam. No i została nam ostatnia minuta tego oto filmiku. 114 tysięcy dolarów. Jesteśmy na plus. Oczywiście wracamy już do naszej siedziby głównej tego oto zespołu Milka Racing. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zasubskrybujcie ten kanał, skomentujcie, zalajkujcie. Możecie też, nie wiem, coś wysłać. Proszę was naprawdę, mówcie mi, jeżeli coś poprawić, ponieważ tak jak wam mówię, mój kolega mi pomaga. Nie wiem co z głosem. Jest to mój pierwszy kanał, więc naprawdę proszę was o feedback. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Tak jak mówiłem, zasubskrybujcie, zalajkujcie, skomentujcie. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego razu. Następne Grand Prix Barcelona. Może następny filmik wrzucę w święta, nie wiem, może Barcelonę wrzucę nawet w święta 24, tego nie wiem. Zrobię też ranking kierowców i zespołów, co zrobili, i ranking zmian driverów. Dzięki za oglądanie, do widzenia.